Witam Państwa serdecznie, Karolina Boguszewska, czoło myślącym, chwała frontowcom. Dzisiejszy film jest poświęcony umowie Mercosur, mianowicie 18 grudnia bieżącego roku odbyła się komisja sejmowa powołana na wniosek panów posłów z klubu parlamentarnego PiS. Miałam okazję brać udział jako uczestnik, byłam pierwszy raz, więc skupiłam się bardziej tu na obserwacji, jak to się wygląda. Chciałbym się z Wami podzielić swoją opinią na ten temat. No, mianowicie z ministerstwa był pan Adam Nowak, podsekretarz. Gdzie był pan Siekierski? Ja się pytam, co jest ważniejszego? Nie wiem, święta i to ubieranie choinki, kupowanie prezentów, lepienie pierogów. No, są sprawy ważne i ważniejsze, jak tu u nas w Polsce bywa, prawda? Tak, no to wracajmy do tematu. Tak, niech mi ktoś odpowie, gdzie był pan Siekierski? Jak? Dobrze, przepraszam, mam tu swoje notatki, więc tak będę zerkać. Na zgromadzeniu było 65 osób. Panie posłanki, panowie posłowie byli rolnicy, byli przedsiębiorcy, podejrzewam, byli również przedstawiciele z izb rolniczych, były również media, tak kochani, były media. Była taka pani, która intensywnie przeglądała strony rolnicze, robiła notatki, długopis jej się palił w rękach, już artykuły są w odpowiednich gazetach, ukierunkowane tak jak trzeba, pod takim kątem co trzeba, żeby to przeczytali rolnicy, bo to podejrzewam, że został opublikowany na typowo rolniczych stronach. Tak, i pojawi się pewnie niedługo w gazetach takich papierowych, że to tak tradycyjnych, że to także już jest wszystko ukierunkowane, ustosowane tak jak trzeba, tak jak wszyscy powinniśmy myśleć, jako rolnicy, którzy jeszcze nie potrafią samodzielnie myśleć. Tu oni wam pomogą pomyśleć. Przecież od tego oni są. No, rząd dba o nas, żebyśmy dobrze myśleli. Tak, kochani, dbają, żebyśmy myśleli. No, także podczas gromadzenia nie padły żadne konkrety, niczego się nie dowiedzieliśmy. Ponoć jest to dokument wielostronnicowy, który zawiera 700 stron. Jak się nie mylę, jak się mylę, proszę mnie poprawić. Podejrzewam, że nie jest w ogóle w języku polskim, więc nie potrafię tego odczytać, bo mamy tak wykształconych ludzi u nas w ministerstwie, że nikt nie potrafi się sprawą tą zająć. Ponoć ktoś ma u nas ten dokument, tylko jeszcze nie wiadomo kto, gdzie.
No, może czeka na tłumacza. Czy mu przetłumaczył? Podejrzewam, tak. Możliwe. No bo przecież, no, może panowie kongresmeni zza oceanów przyjadą pomóc, tak, kochani? Ja podejrzewam, że oni tak wiedzą, co w tej umowie jest. Podejrzewam, że oni ją sami skonstruowali. No ale to nieważne. Następnie nie dowiedzieliśmy się, jakie są warunki umowy, jakie przynoszą nam korzyści. Korzyści, bo jakie będą skutki tego, no to wiemy wszyscy. Rolnictwo będzie rozwalone do końca. Nie łudźcie się. To jest pewne. Zresztą już prawie jest. Już rolnicy ciągną, bo ciągną na ostatkach sił. No, skoro my nie wiemy, tutaj u nas w ministerstwie nie wiedzą, no to może wiedzą nasi europarlamentarzyści. No, wy tam jesteście na bieżąco, pracujecie. Ponoć ta umowa, no to przecież jest oparta na warunkach unijnych. Tak, ale podejrzewam, że nie każdy kraj będzie mierzony równą miarą. Jak zawsze my dostaniemy po tym, co trzeba, tak, po tej tylnej części ciała. Nie będę tutaj mówić dosłownie, każdy wie, co jej dopowiem. Więc ja się pytam panów, panie posłanki, a zwłaszcza te z Konfederacji, nasze dwie wojowniczki, które są bardzo związane z branżą rolniczą. Wszyscy wiemy, o kogo chodzi. No i nasz pan Wódz. Pan Wódz, tak, co też tak silnie walczy o dobro naszego kraju, o dobro Polski. Tam w tym eurokołchozie, no, tematem oczywiście, który był również poruszany, był temat, zgadnijcie, Ukrainy. Jak to wpłynie na ukraińską gospodarkę? No, najważniejsze, że drób jest zagrożony. No przecież. Czyj drób? Nasz drób? Ukraiński drób? No to jest chyba pytanie retoryczne. Wszyscy wiemy, że drób jest już od dawna sprowadzany do naszego kraju i jest dostępny u nas na rynku. Nasz, no, znajduje się wiadomo gdzie, czyli na pewno nie u nas, a jak u nas to jest dostępny, no, ciężko dostępny nasz polski zdrowy drób.
Tak, zdrowy, polski. Tak samo z dostępem jest do wołowiny polskiej, wieprzowiny polskiej, której nie ma, a jak jest to w nielicznym procencie. A jak ktoś chce sobie zjeść polską wołowinę, to najlepiej wyjechać do Brazylii. Znajomy ostatnio był i chwalił sobie, że bardzo mają smaczną w Brazylii naszą polską wołowinę. Tak, bo oczywiście nasz rząd nie zrobił dostępu nam, Polakom, do naszych wołowiny. Ja mówię o przeciętnym Polaku, takim, który jest, no, ma przeciętną pensję, którego by było stać na naszą polską wołowinę. Nie ma zrobionego naszego, wypracowanego naszego polskiego produktu na rynku, a jesteśmy w stanie to zrobić. Przypominamy, jesteśmy w stanie. Są osoby kompetentne w tym kraju, które potrafią się zająć polską polityką rolną, które potrafią reprezentować nasz kraj. Ale oczywiście zostały im zabrane co? Immunitety byłym posłom, którzy według konstytucji mogą wchodzić na teren Sejmu na różnego typu komisje. No, zostały cofnięte, nie mogą uczestniczyć, no i dlatego podejrzewam, że sobie nie radzą nasi w rządzie, bo osoby kompetentne nie są wpuszczane. Tak, tak. No, ale to wracając do tematu, gwoździem programu było informacja od pana podsekretarza, że u nas w ministerstwie trwają prace nad instytucją, która będzie trzymała pieczę, tak, nad normami jakości żywności. I to jest bardzo interesujący temat. A ja się pytam, o czym mówi nasz kolega Krzysztof od tylu lat? Znacie dobrze temat Agencji Bezpieczeństwa Żywnościowego. Mówię do Was bezpośrednio, bo wiem, że mnie oglądacie. Także pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy wesołych świąt, święta idą. Tak. Także Agencja Bezpieczeństwa Żywnościowego zrzeszająca 5 instytucji. Program jest, projekt jest, dokumenty złożone gdzie trzeba. Jak czegoś nie wiecie, nie ma problemu, numer jest, kontakt macie, dzwońcie, przyjeżdżajcie, my jesteśmy otwarci, bardzo chętnie Wam pomożemy. Także zgromadzenie trwało 3,5 godziny. Niczego się nie dowiedzieliśmy. Nic nie zostało ustalone. Żadne wnioski nie zostały. A, wyciągnięte wnioski moje zostały takie, że każdy gra do jednej bramki oprócz nas, Tak, kochani, każdy każdego po ramieniu klepie, każdy rozwala, dorzyna nasze polskie rolnictwo, nie chce, nie ma nawet z kim, o czym rozmawiać. Wszystko sprawa jest przesądzona. Tak, taka jest moja opinia. Podkreślam, to jest moja opinia, prawda? No i cóż więcej Wam mogę tutaj dodać. Pora się wziąć do pracy, do walki. Wybory prezydenckie idą. Mamy szansę, może coś uratujemy. Kartki, długopisy. Włączyć myślenie przede wszystkim. Ci, co jeszcze nie włączyli. Proponuję już zacząć pomału odpalać te szare komórki. No i jeszcze jedna prośba. Nie chcecie walczyć osobiście, boicie się. Numer konta opłacajcie. Znajdą się osoby, które nam po prostu pomogą w walce. Także numer konta jest. Możecie wpłacać, pomóc nam w takiej formie walczyć z naszym polskim nierządem. Tak, nierządem. Czy coś jeszcze dodam? Życzę Wam wszystkim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Polskiej żywności na Waszych stołach, żeby to była naprawdę polska żywność, a nie żywność od pana Schmidtfielda albo od jakichś tam innych grup, wiadomo jakich. No, co więcej, chyba nic. Także trzymajcie się czołem, pozdrawiam cieplutko. Udanych świąt, pa.